W imię Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego bardzo serdecznie chcę Was przywitać w drugi dzień świąt Zesłania Ducha Świętego, ciesząc się bardzo, że będziemy mogli dzisiaj skupić się na Bożym Słowie. Moi drodzy, Słowo Boże, które na dzisiaj jest przeznaczone do rozważania, jest zapisane w Ewangelii Jana w dwudziestym rozdziale, gdzie od dziewiętnastego wiersza mamy takie słowa. A gdy nastał wieczór pierwszego dnia tygodnia i drzwi były zamknięte z powodu strachu przed Żydami tam, gdzie przebywali uczniowie, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i powiedział: pokój wam. Kiedy to powiedział, pokazał im ręce i bok. Uczniowie uradowali się i zobaczyli Pana. Wtedy Jezus znowu do nich powiedział: pokój wam. Jak Ojciec mnie posłał, tak i ja was posyłam. Gdy to oznajmił, tchnął na nich i powiedział: weźcie Ducha Świętego. Komu grzechy odpuścicie, są mu odpuszczone, a komu zatrzymacie, są mu zatrzymane. Kochany, łaskawy Panie nasz i Boże, dziękujemy Ci, że Ty jesteś naszym Bogiem. Prosimy Cię, abyś zabrał z naszego serca wszystko to, co nie pozwala nam się skupić na Tobie. Ten całodzienny gwar. Abyśmy w ten świąteczny dzień mogli się skupić na tym, co chcesz dzisiaj do nas mówić. Amen. Moi kochani, w tym tekście widzimy niesamowite emocje. Przynajmniej ja to tak widzę. Najpierw widzimy strach. Strach, który jest paraliżujący. Uczniowie znajdują się w jednym miejscu, drzwi są zamknięte. Pisze, że ze strachu przed Żydami byli właśnie razem. Woleli się odizolować od społeczeństwa, które według nich im zagrażało. Brak dostępu. Tak można określić ich stan.
Natomiast kolejny wiersz przynosi zmianę nastroju. Pojawia się radość uczniów. Radość uczniów z tego, jak nam pisze ewangelista Jan, że zobaczyli Pana. I pomiędzy tymi dwoma skrajnymi uczuciami znajduje się dzisiaj poselstwo skierowane do Kościoła wszystkich czasów. A dzisiaj także do nas. Bo moi drodzy, cóż z tego, że na przykład zwrócimy uwagę na strach uczniów. Nie potrafimy przecież tego współodczuwać. Nie potrafimy sobie tego wyobrazić, jak bardzo oni mogli się wtedy bać. Z drugiej strony, czy potrafisz odczuć także radość, jaka towarzyszyła tym uczniom, że zobaczyli Pana Jezusa? Czy potrafimy rzeczywiście z nimi współodczuwać? Dlatego dzisiaj dwie ważne kwestie chciałbym poruszyć w tym kazaniu. Pierwsza to ta sytuacja, w której Jezus pojawia się pomiędzy uczniami. Kiedy oni są odizolowani, kiedy są zamknięci. A druga kwestia to zadanie, które uczniowie mają realizować w tym świecie. Zadanie, które nakazuje im Pan Jezus. Zatem wróćmy do tej pierwszej kwestii. Pierwsza kwestia, moi drodzy, jest taką kwintesencją działania Ducha Świętego w naszym życiu. Zobaczcie, że Pan Jezus pojawia się w zamkniętym pomieszczeniu pomiędzy uczniami z czym? Ze zwiastowaniem pokoju. Moi drodzy, jeżeli ktoś zwiastuje pokój, to inaczej mówi koniec wojny, koniec nieprzyjaźni, jest pokój. Nie musisz się bać. I pojawia się właśnie w bardzo ciekawym kontekście życia uczniów. Ten kontekst uniemożliwił im o własnych siłach otworzyć drzwi. Pokój wam. Pojawia się w kontekście strachu. Chyba przyznacie, że strach jest właśnie tą emocją, która bardzo silnie na nas oddziałuje. Ze strachu bardzo często nie potrafimy podjąć żadnego działania. Nie, pode- nie potrafimy podejmować się różnych zadań, które stawia przed nami choćby codzienne życie.
Zatem rozważmy sytuację, gdyby Jezus nie pojawił się nagle pomiędzy nimi, tylko powiedzmy chciałby do nich przyjść normalnie, kulturalnie, pukając w drzwi do tej izby, gdzie byli za- zamknięci. Oni siedzą w strachu i nagle słyszą pukanie. Co by się stało? Moi kochani, strach pogłębiłby się jeszcze bardziej. Tymczasem Jezus nie przychodzi do nich z zewnątrz. Jezus nie działa zbawczo z zewnątrz, ale On działa od wewnątrz, od środka. I w tym właśnie widzę działanie Boga. Działanie Boga, który prowadzi nas do tego, żebyśmy otworzyli te drzwi, żebyśmy przestali się bać. Bo moi kochani, Bóg swoim słowem nie działa na nasze zmysły w sposób zewnętrzny, chcąc uzyskać jakiś zewnętrzny efekt. Oddziaływanie Bożego Słowa nie powoduje w nas przemiany naszego zewnętrznego ciała. Dla przykładu, jeżeli na przykład nasłuchałbym się takich dobrych kazań na temat dbania o swoje ciało, no to wtedy efekt tego będzie taki, że schudnę. Czy w ten sposób słowo, które przychodzi z zewnątrz, działa na moją zewnętrzną sylwetkę? Takie chrześcijańskie fit. Dlatego, moi kochani, Pan Bóg oddziałuje od razu i w pierwszej kolejności na nasze wnętrze. Nie czeka, aż rozważymy w swoim rozumie, czy trzeba wpuścić tego, kto puka, czy się nam to opłaca, co z tego będziemy mieć, czy to jest aby bezpieczne. Nie, On działa. On staje w środku i mówi w pierwszej kolejności, że przychodzi w pokoju. I moi drodzy, to, że Jezus przychodzi w pokoju, jest to bardzo ważna informacja do tego, co zaraz będzie się tam działo. On mówi, pokój wam. Innymi słowy, nie przychodzę was obwiniać. Nie przychodzę do was z pretensjami. Nie przychodzę do was, żeby wam wytknąć wasze błędy. To, Piotrze, że no zaparłeś się mnie, to, że wy wszyscy pouciekaliście, zostawiliście. Nie. Pokój wam oznacza, nie przychodzę was teraz obwiniać. A co robi potem?
Potem pokazuje przebite ręce, przebite nogi i przebity bok. I to jest tak, jak Jezus wchodzi w życie człowieka, wskazując na krzyż. Pokazuje tą wielką miłość, jaką każdemu z nas okazuje. Ale jednocześnie Chrystus, który wskazuje na swój własny krzyż, daje nam do zrozumienia: nie przychodzę do ciebie po to, żebyś czuł się winny. Wiecie, ile razy słyszałem zwiastowanie, które wpędzało mnie kiedyś w ogromne poczucie winy? Masa razy. Wiele razy słyszałem, jaki to jestem beznadziejny, że z powodu mnie właśnie Pan Jezus umierał i cierpiał. I siedziałem jak ci uczniowie, jak, wybaczcie, zbity pies, zamknięci, przestraszoni. Tak ja się wtedy też czułem. Z żadnej strony nie przychodziła ulga, a mój marazm się powiększał. Tylko Jezus, który przyszedł ze zwiastowaniem łaski, może ten strach zabrać. Taki, jaki jesteś, masz dla mnie wartość. Taki, jaki jesteś, takiego Cię kocham. Takie słowa mnie przemieniły. Zaczęły mnie przemieniać i kształtować. Wielu powtarza taki znany slogan. No, musisz otworzyć drzwi swojego serca dla Jezusa, żeby On wszedł i zaczął cię zmieniać. A ja wam dzisiaj chcę powiedzieć na podstawie tej Ewangelii, którą dzisiaj rozważamy. Jezus nie potrzebuje drzwi, żeby wejść w twoje życie. Słowo Boże, choć dociera do nas z zewnątrz, to tak naprawdę oddziałuje na nasze wnętrze w pierwszej kolejności. I może czasami oczywiście stanowić zagadkę, jak Bóg musi często forsować barykady do serc rozmaitych ludzi, żeby tam się dostać. Jakim cudem ci takie największe chachary, pijaczyny, narkomani, w ogóle najgorszy element tego świata, nagle się nawracają, jak Pan Bóg musi forsować te drzwi. Ale On nie musi ich forsować. On po prostu przychodzi tam, gdzie jest największy syf, marazm, niepokój tego świata, niepokój we mnie i mówi: pokój wam, pokój tobie.
Tam się rozpoczyna poznanie Go jako Zbawiciela. Poznawanie Go jako tego, który przebił swoje ręce, nogi, oddał swoje życie, żebyśmy mogli żyć. Jeżeli przypomnicie sobie drugą taką akcję, gdzie Tomasz, zwany tym niewiernym, nie wierzy tym uczniom, że Pan Jezus stanął w ich życiu. On mówi, ja chcę doświadczyć tego Jezusa w troszeczkę inny sposób niż wy. Ja chcę Go wręcz dotknąć, chcę dotknąć Jego ran, chcę dotknąć Jego boku. Co robi Jezus? W taki sam sposób przychodzi. Znów, gdy było wszystko pozamykane, gdzie wydawało się, że z zewnątrz nie ma żadnego dostępu, On staje pośrodku i mówi: pokój wam. A teraz, Tomaszu, podejdź i nie bądź bez wiary, tylko wierz. I to jest ta pierwsza ważna kwestia, że Jezus staje w centrum naszego strachu. Tam, gdzie nikt nie widzi. Tam, gdzie wszystko ukrywamy. Tam, gdzie chcemy, żeby ten świat, broń Boże, nie zobaczył nic. On staje tam i mówi pokój, co oznacza jednoznacznie: biorę cię takiego, jakim jesteś, przyjmuję cię takiego, jakim jesteś. Natomiast druga ważna kwestia jest taka, co z tym zrobisz? Czy dalej będziesz siedział zamknięty w swoim strachu? Czy dalej będziesz pogrążał się w swoim grzechu, w swoim marazmie, w tym, że się boisz wyjść na zewnątrz? Wiecie, Jezus zrobił coś niesamowitego. Czytamy, tchnął na nich i powiedział: weźcie Ducha Świętego. Moi drodzy, tchnąć, to słowo nawiązuje do tchnienia z pierwszej Księgi Mojżeszowej, z drugiego rozdziału, z siódmego wiersza. Tam czytamy tak. Tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, tak że człowiek stał się żywą istotą. Moi drodzy, tchnąć to powołać do życia. Stworzyć możliwości funkcjonowania na innych warunkach niż całe stworzenie.
Jezus tchnął na uczniów i powiedział im tak: Weźcie Ducha Świętego, komu grzechy odpuścicie, są mu odpuszczone, a komu zatrzymacie, są mu zatrzymane. Znamy te słowa. Te słowa często słyszymy w trakcie spowiedzi, kiedy duchowny ogłasza, że grzechy zostały odpuszczone. I skuteczność tego nie polega na tym, że dany duchowny swoją mocą jednym grzechy odpuszcza, bo widzi żal na ich twarzy, innym grzechy zatrzymuje, bo tych nie lubi albo z tymi się nie zgadza. Takie rozumienie prowadzi do wielu wypaczeń. Kalina Wojciechowska, profesor biblistyki Nowego Testamentu w Chrześcijańskiej Akademii Teologicznej, w takim artykule Odpuścić grzechy, zachować wiernych, pisze coś takiego. Cały wiersz, a mowa tutaj o tym wierszu z Ewangelii Jana, komukolwiek grzechy odpuścicie, są im odpuszczone, którymkolwiek zatrzymacie, są im zatrzymane. Cały wiersz mówi o tym, co oznacza władza odpuszczania grzechów dana uczniom. A oznacza ona, że grzechy zostały odpuszczone przez Boga, czyli ci, którym je odpuszczono, zostali przez Boga przyjęci i znajdują się teraz pod Jego władzą, a nie pod władzą grzechu. Tym bardziej dociekliwym polecam lekturę całego tego artykułu, ponieważ może nam uświadomić, do czego może prowadzić taka interpretacja, że to człowiek posiada moc zatrzymywania albo odpuszczania grzechów. Ale idźmy dalej. Co Pan Jezus w tych słowach daje do zrozumienia uczniom? Moi drodzy, Jezus wyposaża uczniów w to, czego potrzebują, aby iść i ogłaszać, że Bóg się nie gniewa, że przyjmuje każdego, kto mu ufa. Naszym zadaniem, jakie otrzymujemy od Jezusa dzisiaj, nie jest segregować ludzi, nie jest wykluczać ich, czy też piętnować. Naszym zadaniem, moim zadaniem, Twoim zadaniem jest głosić Ewangelię, że Bóg przyjmuje grzeszników. Tak, tych wystraszonych, tych z obawami, tych zakompleksionych, bynajmniej niepysznych i dumnych, tych zarozumiałych, którzy nie szanują ani Boga, ani człowieka.
Profesor Wojciechowska pisze tam dalej. Zadaniem uczniów jest kontynuować dzieło Jezusa, czyli głosić Ewangelię, odpuszczać grzechy i strzec, zachować, pilnować wierzących, których w istocie strzeże, zachowuje, pilnuje sam Syn Boży i którzy znajdują się pod Jego władzą. A to, siostro i bracie, może czynić Bóg w nas i między nami właśnie dzięki Duchowi Świętemu. Naszym zadaniem, ale też i przywilejem, i łaską jest żyć w Duchu Świętym, który jest nam dany. Żyć i głosić Ewangelię o zbawieniu tylko w Jezusie, w niczym innym. Naszym zadaniem jest włączać we wspólnotę wierzących. Nie na podstawie jakichś heroicznych aktów wiary i zapewnień, że tak, Panie Boże, będę już w porządku. Ale naszym zadaniem jest włączać tych, którzy są słabi, pogubieni, poszukujący, niepewni, wystraszeni i którzy nie potrafią podejść do tych drzwi i je otworzyć, bo się boją. Naszym zadaniem jest im powiedzieć: Jezus staje w centrum twojego życia. On nie potrzebuje drzwi. On przychodzi do ciebie i mówi: pokój tobie. Właśnie pomiędzy takimi ludźmi, pomiędzy mną a tobą, staje Jezus i mówi: pokój wam. Nie obawiajcie się. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże naszych serc i naszych myśli w Chrystusie Jezusie ku żywotowi wiecznemu. Amen. Módlmy się. Kochany Panie Boże, Tobie chcemy podziękować za Twoje słowo, które uczy nas, jak wielkim i potężnym jesteś Bogiem. Dziękujemy Ci za Twoje słowo, które uczy nas, że Ty stajesz w naszym życiu i chcesz je leczyć, naprawiać, pobudzać do wiary. Proszę Cię, pobłogosław każdy nasz dzień. I Panie Duchu Święty, dziękuję Ci, że Ty jesteś tym, który jest stale z nami, który nas prowadzi, pobudza do wiary, do miłości. Panie, prosimy Cię, abyś też przełamywał naszą pychę.
I proszę Cię, wysłuchaj nas, o Panie nasz i Boże, kiedy chcemy razem do Ciebie też teraz zawołać. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. A niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i da Ci pokój. Amen. Zostańcie z Bogiem.